Moi drodzy, jesteśmy przy domu, w którym jest Muzeum Nikifora Krynickiego, słynnego twórcy, który malował tutaj w Krynicy. Nikifor Krynicki nazywał się. Nie umiał pisać, nie umiał czytać, ale świetnie malował. Niestety nie możemy zobaczyć wystawy, ponieważ jest teraz remont tutaj w tym domu i możemy zobaczyć tylko jego prace, które za chwilę wam pokażę. A tak wygląda dom. Romanówka, tak się nazywa ten dom, w którym nie wiem, czy mieszkał, nie jestem pewny, ale jest muzeum właśnie prac Nikifora Krynickiego. Kiedyś tu byłem i oglądałem to muzeum, bardzo fajne prace. Zobaczcie, tak wygląda ten dom. To tyle na teraz. Trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Cześć. Pa, pa.